Witam serdecznie wszystkich. Nazywam się Bartodziej Kamil. Jestem prezesem sekcji Kodrąb oddziału 0275 Radomsko. Chciałbym tutaj zaprosić na aukcję, która odbędzie się u Radka Pająka Gołąb w sieci. Jest to aukcja taka charytatywna, bardziej bym powiedział na rzecz naszej sekcji, ponieważ no byliśmy skłonni zmienić punkt na wiosnę sekcyjny, po prostu postawiliśmy nowy budynek, zainwestowaliśmy w to sporo pieniędzy. Niestety nie wszystkie prace udało się dokończyć, zrealizować, dlatego postanowiliśmy tak, żebyśmy no, przeprowadzili taką aukcję. Poprosiliśmy no, czołowych hodowców w Polsce o po prostu podarowanie, przekazanie nam gołębia na tą aukcję, za które w ogóle serdecznie dziękuję. Jest dosyć kilka fajnych gołębi. Jestem tutaj wraz z kolegą Waldemarem. Może on coś więcej powie na temat tych hodowców i tych gołębi, które nam tutaj przekazali.
Witam wszystkich serdecznie. Powiem szczerze, że gołąbki są przekazane od bardzo znanych hodowców w Polsce. Fajne gołąbki, praktycznie wszystkie to są bardzo fajne gołębie. Nie ma tutaj jakichś gołębi słabych. Same nazwiska mówią o sobie i może akurat tutaj troszkę pomogłem Kamilowi. W organizacji, w zebraniu tych gołąbków, no, mam trochę kolegów, jak to wiadomo, łatwiej jest kolega koledze podarować coś dobrego niż no, Kamil tam nie zna wszystkich mistrzów, ja też wszystkich nie znam na tą chwilę, no ale po prostu no, udało nam się zebrać tych gołąbków jest ile ogólnie?
Tak, dokładnie.
12?
Ogólnie 13.
13.
13, 13
12 pozycji.
Tak.
i może wymienię może nazwiska, nie patrząc zalosuję co tam pierwszy, żeby nie było ktoś pierwszy, ostatni, więc tak, między innymi powiedzmy pierwszych z gołębi, może no akurat bardzo zasłużone nazwisko, znakomity hodowca z historią gołąbek od Dominika Palarskiego. To jest jeden z gołąbków. Następny jest to gołąbek, powiedzmy, tak patrzę już po tych nazwiskach, Jerzy Koźlik.
Następny Kostosz Żółkiewicz, też Jerzy. Następny gołąbek to jest między innymi Ewa Mariusz Chury. I tu w pakiecie dwa gołąbki są, tak, bo to akurat ty tak załatwiałeś.
Aha, to będzie pakiet.
Dwa gołąbki w jednym pakiecie będą. Następny gołąbek Jarosław Grzankowski, no Jarka też wszyscy kojarzą, zwycięzca finału Krakus w tym roku. Następny gołąbek mamy Tim Kubiccy. Następny gołąbek Piotr Bugała. Kolejny Paweł Robert Baranowscy. Kolejny, nie wiem, czy dojechał ten gołąb, czy nie.
Tak, tak.
Kolejny gołąbek to jest Roman Jaguś. Nie wiedziałem, czy dojechał Romka. Jeszcze mamy gołąbka od mistrza kolejnego Polski Tomka Rumińskiego. I tu jeden już z ostatnich gołąbków to jest Marcin Kapinos, Grzesiu Leś. I ostatni gołąbek jest ode mnie Waldemar Piszczała.
Oczywiście.
Wszystkich znam, to dobrze świadczy.
<laughs> Wszystkich znasz, także, że znani.
<laughs> To znaczy, że gołębie z dobrych hodowli, tak.
Tak, że znani akurat mówię, ja trochę pomogłem, ogólnie moja żona lotuje u Kamila w sekcji, żona jest tam zapisana, lotowała gołębi młodymi, no i tak to ogólnie wyszło, że przyłożyć chcę troszeczkę też coś pomóc dla tej sekcji, a tutaj wszystkich kolegów, koleżanki serdecznie zapraszamy do licytacji tych znanych gołębi.
Tak.
Myślę, że tam no troszeczkę, no w większości może uda się jakieś tam, pewnie są i tam zadłużenia w sekcji, no to jak to wiadomo, jak jest ciężko i może uda się tu u Kamila jako prezes reprezentujący, uda się wyjść na prostą.
No, dokładnie.
Serdecznie z góry dziękujemy za te gołąbki, prawda?
Tak, jak najbardziej.
Wszystkim darczyńcom serdecznie dziękujemy, no i zapraszamy do licytacji.
Zapraszamy do licytacji i dziękujemy bardzo za podarowane gołębie wszystkim hodowcom. Dziękujemy.